Przed nami trening na mięśnie głębokie. Zapraszam. Pierwsze ćwiczenie. 40 sekund przed nami. W pozycji plank wyciągamy jedną rękę. Staramy się trzymać. Ciało w linii prostej. Nie rotujemy bioder. Spinamy mocno brzuch. Jeszcze 13 sekund. I zmieniamy stronę. Jeszcze 7, 3, 2, 1. Chwila odpoczynku. Za 5 sekund zaczynamy. Wracamy do pozycji plank. Wyciągamy drugą rękę i trzymamy. Trzymamy, trzymamy. Całe ciało jest napięte w tej pozycji. Zostało nam 15 sekund. Jak nie możesz, wróć do pozycji. Na chwilkę odpocznij i wracamy. Pięknie. Kolejne ćwiczenie. Pozycja wzmacniająca. I staramy się dotknąć dłonią kostki. Z wydechem. Pracuje cały core, mięśnie głębokie. Czyli coś, co zaniedbujemy w codziennym treningu. Pięknie, jeszcze 5 sekund. Super. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Kolejne ćwiczenie. Uwaga. Trzymamy. Trzymamy plank.
Staramy się, żeby ciało było w linii prostej. Nie opuszczamy bioder przesadnie. Nie podnosimy do góry. Trzymamy. Możemy delikatnie przenieść ciało do przodu. Oczywiście zachowując tą pozycję. Pięknie. Super. Pozycja wzmacniająca. Kolejne ćwiczenie. I uwaga. Biodra do boku w linii prostej. To wbrew pozorom nie jest łatwe ćwiczenie. Chodzi o to, żeby utrzymać biodra w linii prostej. I tak naprawdę to jest tylko ruch bioder. Jeszcze 7 sekund. Pięknie. Uff. Chwilka odpoczynku. Rozluźniamy ręce i lecimy dalej. Kolejne dwa ćwiczenia również w pozycji wzmacniającej. Tutaj tylko noga. Wędruję sobie z jednej do drugiej strony. Również w linii prostej. Pięknie, jeszcze 13 sekund, damy radę. To jest naprawdę ciężki trening. Wbrew pozorom. Super. Jeszcze jedna noga i mamy to. Podnosimy nóżkę i lecimy. Ciało stabilne. Tylko noga pracuje. Pracuje w sumie całe ciało, ale tylko nogą ruszamy. Jeszcze 5 sekund. Super! Brawo. To nie był łatwy trening.
Pierwsze ćwiczenie. 40 sekund przed nami. W pozycji plank wyciągamy jedną rękę. Staramy się trzymać. Ciało w linii prostej. Nie rotujemy bioder. Spinamy mocno brzuch. Jeszcze 13 sekund. I zmieniamy stronę. Jeszcze 7, 3, 2, 1. Chwila odpoczynku. Za 5 sekund zaczynamy. Wracamy do pozycji plank. Wyciągamy drugą rękę i trzymamy. Trzymamy, trzymamy. Całe ciało jest napięte w tej pozycji. Zostało nam 15 sekund. Jak nie możesz, wróć do pozycji. Na chwilkę odpocznij i wracamy. Pięknie. Kolejne ćwiczenie. Pozycja wzmacniająca. I staramy się dotknąć dłonią kostki. Z wydechem. Pracuje cały core, mięśnie głębokie. Czyli coś, co zaniedbujemy w codziennym treningu. Pięknie, jeszcze 5 sekund.
Super. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Kolejne ćwiczenie. Uwaga. Trzymamy. Trzymamy plank. Staramy się, żeby ciało było w linii prostej. Nie opuszczamy bioder przesadnie. Nie podnosimy do góry. Trzymamy. Możemy delikatnie przenieść ciało do przodu. Oczywiście zachowując tą pozycję. Pięknie. Super. Pozycja wzmacniająca. Kolejne ćwiczenie. I uwaga. Biodra do boku w linii prostej. To wbrew pozorom nie jest łatwe ćwiczenie. Chodzi o to, żeby utrzymać biodra w linii prostej. I tak naprawdę to jest tylko ruch bioder. Jeszcze 7 sekund. Pięknie. Uff. Chwilka odpoczynku. Rozluźniamy ręce i lecimy dalej. Kolejne dwa ćwiczenia również w pozycji wzmacniającej. Tutaj tylko noga. Wędruje sobie z jednej do drugiej strony. Również w linii prostej. Pięknie, jeszcze 13 sekund, damy radę. To jest naprawdę ciężki trening. Wbrew pozorom. Super. Jeszcze jedna noga i mamy to. Podnosimy nóżkę i lecimy. Ciało stabilne. Tylko noga pracuje.
Pracuję w sumie całe ciało, ale tylko nogą ruszamy. Jeszcze 5 sekund. Super! Brawo. To nie był łatwy trening.